Muy buenas, mis queridos hermanos y hermanas, que mi Dios me les bendiga desde cualquier lugar del mundo donde ustedes se encuentren en este momento.
Dzień dobry, moi drodzy bracia i siostry. Niech Bóg was błogosławi w jakimkolwiek miejscu teraz jesteście w tym momencie.
Espero o creo, supongo que están en sus casitas, pero bueno.
Mam nadzieję, przypuszczam, że jesteście w swoich domach.
Que Dios me los bendiga a todos grandemente, que Dios los fortalezca, que el Señor escuche sus oraciones, sus ruegos, que el Señor levante su mano para cada uno de ustedes y los bendiga, y que mi Dios no les falte con nada.
Niech Bóg was wszystkich wielce błogosławi, niech was umocni. Niech Pan słucha waszych modlitw, błagań. Niech Pan podniesie swoją rękę dla każdego z was i was pobłogosławi i niech wam niczego nie brakuje.
Esos son mis deseos, son mis anhelos, esas son mis oraciones al Señor todo el tiempo.
To są moje pragnienia, moje codzienne modlitwy, które składam Panu.
Hoy vamos a tener una reflexión en la palabra del Señor en San Mateo dieciséis,
Dzisiaj będziemy rozmyślać nad Słowem Pana w Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział szesnasty.
el libro de, el Evangelio de San Mateo, capítulo dieciséis, del verso trece al diecinueve.
Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział szesnasty, od wersu trzynastego do dziewiętnastego.
Vamos a estar reflexionando en una enseñanza de nuestro Señor Jesucristo.
Będziemy tutaj rozmyślać nad nauką naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Y dice así en el verso trece.
I mówi tak wers trzynaście. A gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał uczniów swoich, mówiąc: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego?
Viniendo Jesús a la región de Cesarea de Filipo, preguntó a sus discípulos diciendo: ¿quién dicen los hombres que es el Hijo del Hombre?
A oni rzekli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków.
Ellos eh, le dijeron, unos Juan el Bautista, otros dicen que es Elías, otros que es Jeremías o alguno de los profetas. Y el Señor les dice a sus discípulos: ¿y vosotros quién decís que soy yo?
On im mówi, swoim uczniom: a wy za kogo mnie uważacie? A odpowiadając, Szymon Piotr rzekł: Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego.
Respondió Simón Pedro, dijo: tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. El Señor Jesucristo, notemos que estaba con sus discípulos
Jezus Chrystus, zauważmy, że tu był ze swoimi uczniami i On chciał wiedzieć, co o nim mówiono,
y él quiso saber qué se decía de él en los contornos.
za kogo go uważano.
Y también el Señor quería saber, oír de la boca de sus discípulos, a ver ellos qué pensaban de él.
I również Pan chciał wiedzieć, usłyszeć z ust swoich y, apostołów, co oni o nim myśleli.
Él ya les había dado la enseñanza, él ya se había dado a conocer, se había presentado a sus discípulos, les estaba enseñando la doctrina, pero él quería oír la opinión.
On już ich nauczył, On już im pozwolił, żeby go poznali, zaprezentował się przed swoimi uczniami, nauczył ich doktryny, ale chciał usłyszeć ich opinię.
Y entre sus discípulos, pues Pedro es el que responde.
I tutaj Szymon Piotr odpowiada: Tyś jest Chrystus.
Le dice: tú eres el Cristo. Cristo significa rey, el Hijo del Dios viviente.
Chrystus oznacza król, Syn Boga żywego.
Entonces le respondió Jesús: bienaventurado eres, Simón, hijo de Jonás, porque esto no te lo reveló a ti ningún ser humano.
Więc, a Jezus odpowiadając rzekł mu: błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza, bo nie istota ludzka objawiły ci to, mówi, bo nie ciało i krew tu mówi, ale to oznaczy, oznacza żadna istota ludzka.
Aquí dice, no te lo reveló carne ni sangre, es decir, ningún ser humano. Te lo reveló mi Padre que está en los cielos.
Lecz Ojciec mój, który jest w niebie.
Y yo También te digo, le dice el Señor Jesucristo a Pedro, le dice, y yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta roca, es decir,
A ja ci powiadam, mówi Piotrowi, a ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr i na tej opoce, czyli
sobre esa seguridad o esa fe o esa creencia o esa revelación que Pedro había recibido en ese momento, que recibió de parte de Dios, diciéndole que el Señor Jesucristo era el Hijo de Dios, que era el Cristo el Rey.
na tej pewności, czy na tej wierze, na tym wierzeniu, czy na tych objawieniach, które otrzymał Piotr w tym momencie, otrzymał od Boga objawienie. Bóg mu powiedział, że Jezus Chrystus jest Synem Boga, że On był Chrystu- Chrystusem i Królem.
Esa palabra, esa firmeza, esa convicción era una roca.
To słowo, ta pewność, to przekonanie, to jest opoka.
Era una roca, pero nosotros sabemos que esa roca es el mismo Cristo.
Opoka, ale my wiemy, że ta opoka to jest sam Jezus Chrystus.
Como es el Hijo de Dios, pues el mismo Dios.
Jako że On jest Synem Boga, tym samym Bogiem, jako opoka On objawia to Piotrowi.
El mismo Dios como roca le revela esto a Pedro. Y da la casualidad que en ese tiempo la palabra Pedro significaba piedra.
I tutaj przypadkowo, że w tamtych czasach słowo Piotr oznaczało skałę czy opokę, więc tutaj był taki przypadek, że imię tego apostoła Piotr oznaczało skałę.
Entonces era algo como casual el nombre de este apóstol Pedro, que era piedra, y precisamente Dios lo usa a él para confesar que el Señor Jesucristo era el Hijo de Dios.
I tutaj właśnie jego Jezus używa go, żeby jemu powiedzieć, że Jezus Chrystus był Synem Boga.
Entonces, dice, sobre esta roca edificaré mi iglesia.
I tu mówi, i na tej opoce zbuduję kościół mój.
Le dice el Señor Jesucristo, tú eres Pedro,
Mówi Jezus Chrystus, ty jesteś Piotr,
que significa piedra.
co oznacza skała, to oznacza Piotr, imię Piotr.
Ese era el significado del, del nombre de Pedro, piedra o roca. Y entonces le dice, y sobre esta roca yo voy a edificar mi iglesia.
I na tej opoce, na tej skale zbuduje kościół.
Pero no era sobre Pedro, la persona de Pedro, digamos, es el ser humano, sino era esa afirmación, esa seguridad o convicción revelada por él, que vuelvo y lo repito, revelada por Dios, donde Dios le revela que él era esa roca y que sobre esa roca iba a edificar su iglesia.
Ale nie chodziło tu o Piotra, że na Piotrze jako osoba, jako człowiek, tylko to było to y, potwierdzenie, y, które tutaj, powtarzam, objawił Bóg Piotrowi, kiedy mówi, że on był tą opoką i na tej opoce zbuduje swój kościół.
Dios iba a edificar su iglesia sobre esa roca.
Bóg zbuduje kościół na tej opoce.
Y nosotros sabemos que la roca es Cristo Jesús, pero como Pedro significaba roca, y como Pedro por revelación de Dios dice, tú eres el Hijo del Dios viviente.
A my wiemy, że opoka to jest Jezus Chrystus. Ale jako że Piotr również oznaczał skała i tutaj powiedział mu Jezus Chrystus, yy,
Entonces Dios aprovechó esta situación, la aprovechó para decir, sí, sobre esta roca yo voy a edificar mi iglesia, porque tu nombre pues es Pedro, que significa roca, piedra.
powiedział i wykorzystał tą sytuację, mówiąc mu tak: na tej opoce zbuduję kościół mój, ponieważ twoje imię jest Piotr, co oznacza skałę i opokę, kamień.
Y ahí mi iglesia será edificada, en Cristo.
I tam będzie mój kościół wybudowany, na Jezusie Chrystusie.
Solo que Pedro no entendió. Él no comprendió en ese momento que Dios le estaba diciendo a él que su nombre significaba roca o piedra, y que esa roca o piedra era Cristo Jesús, era el Hijo del Dios viviente, y que sobre esa afirmación dada en ese momento, que él era el, el Hijo del Dios viviente, que sobre él iba a ser edificada una iglesia.
Tylko że Jezu, Piotr nie zrozumiał w tym momencie to, co mówił Bóg jemu. Nie zrozumiał tego, że jego imię oznaczało skałę. I ta opoka czy skała to był Jezus Chrystus, Syn Boga żywego. I na tym właśnie to potwierdzenie, że on był synem Boga żywego, na nim będzie zbudowany Kościół.
Pedro no comprendió.
Piotr nie zrozumiał tego.
Dios le habló de esta forma así, como figurada más bien.
Bóg w ten sposób symbolicznie przemawiał do niego.
Dice, y las puertas del infierno, o las puertas del Hades, dice aquí, pero es lo mismo que las puertas del infierno, no prevalecerán contra ella, contra esa roca, contra esa iglesia que Dios iba a edificar.
Mówi, a bramy piekielnie, piekielne nie przemogą go. Przemogą tej opoki, tego Kościoła, który Bóg wybuduje.
Por eso nosotros nos sentimos felices.
Dlatego my czujemy się szczęśliwi.
Hoy en día nos sentimos felices de sentirnos el pueblo de Dios, de sentirnos que somos la iglesia del Señor Jesucristo, que es la iglesia que Dios está formando.
Dzisiejszego dnia jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy ludem Izraela, ludem Boga. To jest ten Kościół, który Bóg buduje.
Nos sentimos felices y orgullosos porque en la antigüedad Dios formó un pueblo para él y ese pueblo se acabó, se terminó, fue destruido.
Jesteśmy dumni, ponieważ w przeszłości Bóg uformował lud i ten lud był skończony, zniszczony.
Y hoy en día su iglesia, que el Señor Jesucristo está edificando desde hace más de dos mil años, esa iglesia jamás va a ser destruida, jamás.
I dzisiejszego dnia jego Kościół, który buduje Jezus Chrystus już od dwóch tysięcy lat, ten Kościół nigdy nie będzie zniszczony. Nigdy.
Ningún poder humano va a destruir la iglesia del Señor, porque dice que las puertas del infierno, de las fuerzas del mal, el diablo y todo, con todo su poder, no va a prevalecer contra la iglesia del Señor, no va a poder terminarla, exterminarla jamás.
Żadna moc ludzka nie zniszczy tego Kościoła, ponieważ mówi, że bramy piekielne czy siły diabła nie przemogą go. Nie będą mogli zniszczyć, wyniszczyć nigdy.
Es así que eso nos llena a nosotros de orgullo y de esperanza.
I tak to nas napełnia dumą i nadzieją.
Y en el verso diecinueve, entonces el Señor, queriendo premiar a Pedro, porque Dios lo usó a él para hacer esta afirmación y hablar de Cristo, hablar del Hijo de Dios, hablar de esa roca.
I wers dziewiętnaście, tutaj Pan Jezus Chrystus chciał wynagrodzić Piotra, ponieważ Bóg go użył tutaj, żeby dać to potwierdzenie, mówić o Chrystusie, o tej opoce, o Synu Boga Żywego.
Como premio le dice, a ti te daré las llaves del reino de los cielos,
Jako nagrodę mówi mu: i dam ci klucze Królestwa Niebios, mówi Piotrowi.
le dice a Pedro. Pero cuando Dios le, el Señor Jesucristo le dice, a ti te daré las llaves del reino de los cielos, no es como la gente o las religiones están malinterpretando y tergiversando, que son unas llaves físicas, literales, materiales, que es algo físico.
Ale kiedy Jezus Chrystus mówi, tobie dam klucze Królestwa Niebios, nie tak jak ludzie czy religie źle interpretują i przekształcają, zniekształcają, mówiąc, że to są klucze fizyczne, materialne, że to jest coś fizycznego.
Las llaves era algo espiritual, algo simbólico.
Klucze to były duchowe, coś symbolicznego.
Y también el Señor premia a Pedro y le dice, y todo lo que atares en la tierra será atado en los cielos.
I również tutaj wynagradza Pan Piotra, mówiąc, i cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie.
Y todo lo que desatares en la tierra será desatado en los cielos. Aquí le está dando Dios a él autoridad, le está dando potestades, le está dando poder, le está dando respaldo, diciendo que él, desde ese momento, cuando comenzara él con las llaves que el Señor le había dado y que él abriera el reino de los cielos, todo lo que él hiciera o dijera, Dios lo estaría respaldando de tal manera que todo sería hecho una realidad.
Tutaj Bóg mówi mu, daje mu y, tutaj autorytet, moc, y, daje mu wsparcie, mówiąc, że od tego momentu, kiedy zaczął, zaczął tutaj y, mieć te klucze Królestwa Niebios, które dał mu Pan, co wszystko, co, to wszystko, co on powie czy zrobi, Bóg będzie go wspierał w ten sposób, że wszystko stanie się rzeczywistością, na przykład cuda i znaki, uzdrowienia, proroctwa, Ponieważ Piotr, pomimo tego, że był apostołem, również był prorokiem, był kaznodzieją, pastorem, ewangelistą.
Por ejemplo, milagros y señales, sanidades, profecías, porque Pedro, aparte de ser un apóstol, pues él también era profeta, era predicador, era evangelista, tenía todos estos dones.
Miał te wszystkie dary.
Entonces la palabra que salía de sus labios pues era respaldada por el Señor.
Więc słowa, które wychodziły z jego ust, były wspierane przez Pana.
Y al ser respaldada por Dios, entonces estaba dando cumplimiento aquí donde dice, y lo que atares en la tierra será atado en los cielos.
I wszystko się wypełniało. I tutaj, kiedy mówi, że będzie związany w niebie, cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie, to wszystko się wypełniło.
Lo que tú desates en la tierra será desatado en los cielos. Tu palabra será respaldada.
Twoje słowo będzie wspierane.
Si tú hablas, si tú dices que salga una brujería, que salga una hechicería, que salga una enfermedad del cuerpo de tal persona, entonces Dios respalda y actúa y saca la enfermedad, saca las brujerías, saca los espíritus inmundos y la persona queda libre, queda sana.
Jeśli ty powiesz, że niech wyjdzie jakiś czary, czy duch nieczysty, czy choroba z ciała tej osoby, wtedy Bóg będzie wspierał te słowa i sprawi tak, że choroba ta wyjdzie z ciała, że te nieczyste duchy wyjdą z tego ciała i osoba ta będzie uzdrowiona i czysta.
Eso es lo que se llama atar o desatar.
To znaczy związać i rozwiązać.
Y si llegaba el apóstol o el profeta a decir, y para una persona decirle, bueno, que a ti no te llegue bendición porque tú no respetas ni valoras la palabra de Dios, entonces que no tengas bendición y que carezcas de lo elemental, como castigo por no valorar a Dios.
Jeśli apostoł powie, czy prorok powie jakiejś osobie, no cóż, niech tobie nie będą dane błogosławieństwa, ponieważ ty nie szanujesz słowa Boga, więc niech tobie brakuje wszystkiego, co podstawowe, jako kara.
Entonces Dios entra a respaldar la, la palabra profética de este apóstol o este profeta, y esta persona pues recibe el castigo y las bendiciones de Dios nunca estarán con él, sino que estará siempre careciendo de lo elemental.
I wtedy Bóg również będzie wspierał te słowo prorocze tego apostoła czy proroka i ta osoba otrzyma kary i nie, nigdy nie będzie widziała błogosławieństw, tylko zawsze będzie mu brakowało tego, co podstawowe.
Eso es lo que significa atar y desatar.
To jest to, co znaczy związać i rozwiązać.
Que todo lo que estos personajes desearan a una persona, Dios lo hace.
Wszystko to, co te osoby mówiły, Bóg to czynił i wspierał.
Por eso Dios, el Señor Jesucristo en otras partes de la Biblia dice, tengan cuidado ustedes con lo que hablan, les decía a los discípulos, a los apóstoles, tengan mucho cuidado cuando abran la boca, qué es lo que van a decir, porque todo lo que ustedes hablen será hecho, sea bueno o sea malo.
Dlatego w innych miejscach Biblii Jezus Chrystus mówi: wy uważajcie, mówił apostołom, uważajcie to, co mówicie, kiedy otworzycie usta, co powiecie, ponieważ, ponieważ wszystko, co wy powiecie, to będzie zrobione, czy dobre, czy złe, wszystko będzie
Si hablan cosas buenas, se cumplirán las cosas buenas. Si hablan cosas malas, desagradables, pues también se van a dar eh, y se van a cumplir esas cosas malas y desagradables.
miało moje wsparcie. Jeśli powiecie coś dobrego czy złego, wszystko będzie wypełnione.
Entonces sean sabios e inteligentes al abrir su boca, qué es lo que van a hablar, a pedir o a decirle a la gente.
Więc bądźcie mądrzy i inteligentni, kiedy otworzycie swoje usta. Co będziecie mówić do ludzi?
Todo esto es lo que se llama atar y desatar.
To wszystko oznacza związać i rozwiązać.
Y Dios está respaldando la palabra de sus siervos, porque los siervos de Dios son aquellos apóstoles, profetas, evangelistas, pastores y maestros.
I Bóg wspiera słowo swoich sług, ponieważ sługi Boga są ci apostołowie, ewangeliści, pastorzy, kaznodzieje, mistrzowie.
Ellos son siervos de Dios y a ellos Dios les da esos, esa facultad, esos dones, esos respaldos hermosos, maravillosos, y ellos son los que tienen esa capacidad de atar y desatar.
Oni są sługami Boga i im Bóg daje tą zdolność, te dary, to wsparcie piękne i cudowne, i oni są tymi, którzy mają tą zdolność wiązania i rozwiązania.
Entonces, así Y este es un trabajo de hombres y mujeres.
Więc tak, i to jest praca dla kobiet i mężczyzn.
Claro, en este tiempo vemos que el Señor estaba hablándole a sus, a sus doce apóstoles, pero después que pasó todo esto, nosotros vemos que el Señor comenzó a usar también a las mujeres y a darle dones a las mujeres, que esto lo vemos en las epístolas de los apóstoles, donde hay muchas mujeres trabajando hombro a hombro con los apóstoles y también profetisas.
Oczywiście w tamtych czasach widzimy, że Bóg mówił swoim tutaj dwunastu apostołom, ale później, kiedy to już przeszło, widzimy również, że Bóg używał kobiety i dał dary kobietom. To możemy przeczytać o tym w listach apostołów. Widzimy wiele kobiet, które pracowały ramię w ramię z apostołami.
Por ejemplo, dice que Felipe el evangelista tenía cuatro hijas que eran profetisas.
Jak również tutaj mówi, że Filip, ewangelista, miał cztery córki, które były prorokiniami.
Profetisa es lo contrario del profeta, ¿no?
Prorokini to jest tutaj y, forma żeńska od proroka.
Entonces vemos que Dios daba estos dones a estos personajes y eso es lo que se llama atar y desatar, el respaldo, el cumplimiento de la palabra de Dios.
Widzimy, że tutaj Bóg dał te dary tym osobom i to oznacza związać i rozwiązać. Wsparcie. Tutaj spełniło się Słowo Boskie, kiedy na przykład Eliasz modlił się do Boga, żeby nie padało, trzy i pół roku nie padało.
Cuando Elías profeta oró a Dios para que no viniera lluvia por tres años y medio, dice que por tres años y medio no llovió. Pero después, cuando ya toda la gente estaba pereciendo por, por la sequía, entonces Dios tuvo misericordia y nuevamente le ordenó a Elías que orara por lluvia, y Elías ora por lluvia y dice, Señor, envía la lluvia, y Dios lo escuchó y vino la lluvia.
Ale później, kiedy wszyscy już ludzie tracili się, Bóg okazał litość i znowu kazał Eliaszowi się modlić o deszcz i Eliasz się modlił i Bóg go wysłuchał i przyszedł deszcz.
A eso se llama atar y desatar.
To nazywa się związać i rozwiązać.
Eso es lo que se llama el respaldo divino, que Dios lo da a sus hijos, a sus siervos.
To jest to, co nazywa się wsparcie boskie, które Bóg daje swoim sługom, swoim dzieciom.
Por eso todos nosotros debemos buscar estas grandes bendiciones de Dios para servirle a Dios.
Dlatego wszyscy my musimy szukać tych wielkich błogosławieństw, żeby służyć Bogu.
Usted quiere ser profeta, evangelista, ma- maestro, pastor.
Chcecie być prorokami, ewangelistami, mistrzami, pastorami?
Sí, es muy bonito este trabajo hermoso porque usted quiere ganar muchas almas para Dios.
Tak, to bardzo piękna ta praca, ponieważ chcecie wiele dusz wygrać dla Boga i to jest, to jest bardzo piękne, ale Bóg waży serca i patrzy na owoce, więc owoce, które wydajecie, to bardzo ważne.
Y esto es hermoso. Pero Dios pesa los corazones, mide y mira los frutos. Así que es importante los frutos. Es importante el buen testimonio, es importante el buen ejemplo, es importante ser firme hasta la muerte, ser seguro y, y seguir adelante en el camino recto, con sinceridad, con honestidad, amando a Dios sobre todas las cosas y siguiendo sus pasos y cumpliendo sus mandamientos.
Bardzo ważne jest świadectwo, które dajecie, dobry przykład. Jest bardzo ważnym, żeby, żebyście byli stabilni aż do śmierci i pewni w tej prawdziwej drodze i szczerzy, kochając Boga ponad wszystko i dalej śledząc Jego kroki, wypełniając Jego przykazania.
Entonces aquí esto, este verso se cumplió en Pedro el día de Pentecostés.
Ten wers wypełnił się tutaj w dniu Pięćdziesiątnicy.
Recordemos que el día de Pentecostés estaban todos unidos orando, como ciento veinte personas allí en el aposento alto.
Pamiętamy, że dzień Pięćdziesiątnicy wszyscy byli zebrani, modląc się, około stu dwudziestu osób tam na poddaszu i mówi, że z nieba spadł ogień i posiadły ich języki nad głową każdego i wszyscy zaczęli mówić językami, innymi językami i prorokować.
Y dice que vino del cielo un fuego y que vinieron lenguas como de fuego y se asentaron en, en la cabeza de cada uno de los que estaban allí, de los asistentes, y todos comenzaron a hablar en otras lenguas y a profetizar. Hablaban y profetizaban a todos los oyentes en sus idiomas.
Mówili i wszystkim prorokowali, każdemu w swoim języku.
Y después de eso, dice que Pedro se levantó y comenzó a predicar.
I potem mówi, że Piotr powstał i zaczął ewangelizować.
Comenzó a dar un sermón por primera vez, a hablarle a toda aquella gente por primera vez, y les dijo, escuchen la palabra de Dios, y comienza a evangelizarlos y a hablarles desde el principio hasta los días que ellos estaban viviendo estas experiencias.
Zaczął dawać kazanie po raz pierwszy, mówiąc tym wszystkim osobom po raz pierwszy i mówił im: słuchajcie Słowa Bożego, i zaczyna im mówić od samego początku aż do dnia, kiedy oni przeżywali to doświadczenie i w tym sposób mówił o Jezusie Chrystusie, o Ewangelii, że te doświadczenia, które one teraz przeżywali, przychodziły z ręki boskiej.
Y de esta manera habló del Evangelio, habló de Cristo Jesús, habló que esas experiencias que ellos estaban Viviendo venían de la mano de Dios. Y es cuando todos dicen que ese día como tres mil personas se convirtieron al Evangelio verdadero de nuestro Señor Jesucristo.
I kiedy wszyscy mówią, że tego dnia około trzech tysięcy osób się nawróciło do Ewangelii, na Ewangelię prawdziwą, Ewangelię naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Por eso nosotros también aquí luchamos para que Dios nos use para seguir predicando este Evangelio verdadero.
Dlatego my również walczymy o to, żeby Bóg nas użył, żebyśmy głosili tą prawdziwą Ewangelię.
Y qué orgullo y qué hermosura para Pedro que se le cumplió esta, esta profecía y esta bendición que el Señor le dio, que él estaría, le dijo, te doy las llaves del reino de los cielos, ¿sí?
I jakaż to duma i jakież to piękne, że dla Piotra to się wypełniło. I on tutaj, Pan powiedział, dam ci klucze Królestwa Niebios, tak, klucze są po to, żeby otworzyć drzwi i on tego dnia symbolicznie otworzył drzwi tutaj Ewangelii.
Las llaves son para abrir una puerta, y él abrió ese día con la llave simbólica espiritual, abrió la puerta, predicó y dice que tres mil se convirtieron. Y desde ese día comenzó la predicación del Evangelio de nuestro Señor Jesucristo.
Głosił Ewangelię i trzech, trzy tysiące osób się nawróciło.
Qué hermoso es, qué bendición tan grande que Dios le dio a Pedro, pero no es solamente para Pedro, sino que de ahí en adelante todos los seguidores del Señor, sus siervos, sus hijos, todos estarán recibiendo cada uno su galardón, sus dones, y cada uno le servirá a Dios como Dios le ha puesto que le sirva.
Jakież to piękne, wielkie błogosławieństwo, które dał Bóg Piotrowi, ale nie tylko dla Piotra, tylko później dla wszystkich, którzy szli za Jezusem, wszystkim swoim dzieciom, sługom. Każdy będzie służył tak, jak Bóg zechce i w ten sposób my tutaj jesteśmy tutaj w obecności Boga, żeby Mu służyć, więc zapraszam Was, żebyście dalej czytali Biblię, dalej módlcie się, szukajcie Boga, nauczcie się doktryny, żeby pewnego dnia Bóg was użył w wielkiej mierze, tak jak Piotra, żebyście wy również głosili tej, tą Ewangelię czystą na, na całym świecie.
Y de esta manera aquí nosotros estamos en la presencia del Señor para servir. Así que mis amados hermanos y hermanas, los invito para que ustedes sigan leyendo la Biblia, sigan orando, sigan buscando del Señor, sigan aprendiendo la doctrina para que un día el Señor los use en gran manera, así como Pedro, y ustedes también sean los pregoneros de este evangelio puro en todo el mundo. Que Dios me los bendiga.
Niech Bóg was błogosławi.
Estaremos orando a nuestro Dios.
Teraz pomódlmy się do naszego Boga.
Padre Celestial, gracias, Señor, por la meditación de tu palabra, por la reflexión de estos versos, porque tú los vivificas hoy en nuestra vida, y así tú nos haces muchas promesas también de que nos darás dones y que nos ayudarás para que nosotros te sirvamos y que nos darás poder y que nos darás respaldo.
Wiekuisty Ojcze, dziękuję Ci, Panie, za to rozmyślania nad Twoim słowem, refleksję nad tymi wersami, ponieważ Ty dzisiaj objawiasz się tutaj w naszym życiu, dajesz nam wielkie obietnice, że nam da, dasz dary, że będziemy Tobie służyć i że nam dasz moc i będziesz nas wspierał.
Y eso es lo que hemos estado viendo a través del tiempo, el respaldo tuyo a tu iglesia, a tu congregación.
I to widzimy tutaj w Twoim Kościele.
Gracias, mi Señor. Te pido en este momento, Padre bendito, una bendición para todos tus hijos, para todos aquellos que se congregan en la iglesia, para que los que están allí en la iglesia ministerial de Jesucristo Internacional.
Dziękujemy Ci, Boże, za to. Proszę Cię o błogosławieństwo dla wszystkich Twoich dzieci, dla wszystkich, którzy zbierają się w Kościele, którzy tam są w Kościele, Kościoł, Kościele Bożym Ministerstwa Jezusa Chrystusa Międzynarodowym.
Esa es la congregación que tú estás formando. Bendice a todos y también a aquellas personas que quieren oír tu palabra, que nos están escuchando, que no han tenido la oportunidad de ir a la iglesia, a la congregación, y que no han tenido la oportunidad de escuchar profecía.
To jest ten zbór, który Ty formujesz. Pobłogosław tym osobom, również tym osobom, które jeszcze nie mają, nie znają Kościoła, ale chcą nas słuchać, nie miały jeszcze możliwości usłyszeć proroctwo, im również daj błogosławieństwo i możliwość, żeby Cię poznali i słuchali Twojego słowa i Twoich pięknych obietnic.
A ellos también, Señor, dales una bendición. Y qué mejor bendición es la oportunidad que ellos te conozcan y escuchen tus palabras y tus promesas hermosas. Bendícelos a todos, Señor, Sana a los enfermos, mi Señor.
Wszystkim, wszystkim pobłogosław, ulecz chorych, zabierz tą chorobę, zabierz tą nieuleczalną chorobę, niech będzie zniszczona, przekleństwa diabła, czary i magię, nieczystość niech będzie zabrane z ciał wszystkich, daj im spokój i błogosławieństwo.
Sana y quita, Señor, toda enfermedad, toda enfermedad incurable, sea destruyendo, Señor, toda maldición del diablo, toda brujería y todo hechizo, toda inmundicia sea quitada de los cuerpos de las personas y dales paz, dales bendición. Y en estos momentos difíciles de este virus, reprende, mi Señor, este poder del diablo, este espíritu malo, y también te pido, mi Señor, que no les falte a tus hijos, a todos los creyentes no les vayas a faltar con la comida, dales el sustento porque ellos necesitan, Señor, cumplir con sus obligaciones de rentas y de comida y de muchos compromisos, Señor.
I w tych trudnych momentach, kiedy trwa ten wirus, ten zły duch, proszę Cię również, żeby niczego nie brakowało Twoim dzieciom, wszystkim wierzącym, niech nie brakuje podstawowych rzeczy i pożywienia. Oni muszą płacić czynsz, muszą kupować jedzenie, mają tutaj wiele obowiązków, żeby niczego im nie brakowało.
No les falte, Señor. Suple toda necesidad, Padre bendito. Mira, Señor, la necesidad de cada uno. Mira que ellos te claman. Hay mujeres cabeza de familia que viven solas con sus hijos, Señor.
Spraw, żeby niczego nie brakowało im. Zobacz na kobiety, które niektóre kobiety są jako głowa rodziny, zlituj się nad nimi, ponieważ pamiętaj, Boże, Ty zawsze zlitowałeś się nad sierotami i nad y, wdowami.
Apiádate de ellas, mi Señor, porque recuerda, mi Padre, que tú siempre tuviste misericordia de los huérfanos y de las viudas. Te pido, mi Señor, que hoy también, Señor, tenga misericordia de esas mujeres madres de cabeza de familia, aquellos hogares, Señor, que viven al día a día.
Proszę Cię, że dzisiaj, żebyś Ty okazał litość tym kobietom, które są jako głowy rodziny,
Suple sus necesidades y no les faltes con nada, Padre Santo.
tym rodzinom, które żyją z dnia na dzień.
Gracias, mi Padre.
Spraw, żeby niczego im nie brakowało.
Todo esto te lo pedimos, Padre mío, en el nombre glorioso de nuestro Señor Jesucristo.
Dziękuję Ci, mój Ojcze. To wszystko prosimy Cię w imieniu chwale, chwalebnym Jezusa Chrystusa.
Para Él sea la honra, la gloria y la alabanza desde ahora y para siempre.
Dla Ciebie jest honor i cześć na zawsze.
Gracias, Señor.
Dziękuję Ci, Panie.
Te alabamos, Señor, te damos la honra y la gloria.
Uwielbiamy Cię, chwalimy Cię.
Y la honra siempre para ti, mi Señor, y las alabanzas para ti, eterno Dios.
Twoja jest chwała i cześć dla Ciebie i pochwały zawsze dla Ciebie, wiekuisty Boże.
Gracias, Señor. La gloria y la honra para ti desde ahora y por siempre.
Dziękuję. Dziękuję, chwała Tobie od dzisiaj na wieki wieków.
Amén y amén.
Amen.
Gloria a mi Rey.
Chwała mojemu Królowi.
Cantemos este coro que dice, ¿para qué pecar?
Zaśpiewajmy ten kor, który mówi, po co grzeszyć mam?
El coro ciento veinte.
Kor sto dwadzieścia.
Ese coro ciento veinte que dice, ¿para qué pecar?
Ten kor, który mówi, po co grzeszyć mam, nam przypomina, przypomina nam i nas tutaj woła o tym, woła do nas to, co mamy robić, żebyśmy uważali na swoje życie duchowe.
Nos recuerda, nos, nos está recordando y nos está haciendo un llamamiento que nosotros debemos ser muy cuidadosos en nuestra vida espiritual. Y también esto es una invitación para aquellos que nos oigan, para aquellos que aún todavía vivan en debilidades y pecados.
Również zaproszenie dla tych, którzy nas słuchają, żeby ci, którzy ciągle żyją w grzechu i mają słabości, niech rozmyślają.
Entonces reflexionen y cada uno nos pongamos al día con nuestro Dios. Y dice así: ¿Para qué pecar si soy salvo, si ya tengo tanta luz? ¿Para qué pecar si la vida Dios me ha dado en Jesús? ¿Para qué pecar si el infierno solo espera al pecador? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? Es mejor vivir santamente, victoriosos contra el mal.
Pues Jesús prepara a sus santos una patria eternal, una patria hermosa en los cielos, donde inmundo no entrará. ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar? ¿Para qué pecar contra Dios? Gloria y honra a nuestro Dios.
Chwała i cześć naszemu Bogu.
Que el Señor me les bendiga grandemente.
Niech Bóg was wielce błogosławi.
Los amo en el Señor.
Kocham was w Panu.
Muchas bendiciones para ustedes.
Wiele błogosławieństw dla was.